Witamy Państwa serdecznie. Szykuje nam się tu wieczór pełen piłkarskich emocji. Pierwszy gwizdek powinien zabrzmieć już za chwilę. Nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentowania tego meczu razem z Jackiem Laskowskim. Obie drużyny powinny sprostać dziś wymaganiom najwybredniejszych kibiców i dostarczyć prawdziwych emocji. Preston North End zmierzy się z Sheffield United.
No, myślę, że czeka nas tu dziewięćdziesiąt minut dobrej piłki. Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
A oto wyjściowa jedenastka gospodarzy na dziś. Na papierze wygląda to na jeden pięć trzy dwa, Jacku. Jak to się przełoży na ich grę?
Zdecydowali się na ekstremalne zagęszczenie środka pola. To tędy będzie szła większość ataków zespołu. Z kolei rywale napotkają tutaj największe trudności. Wiele jednak będzie zależało również od bocznych obrońców ustawionych na wahadle. Mogą robić różnicę dynamicznymi wejściami po skrzydle.
Sheffield United rozpocznie mecz taką oto jedenastką. Drużyna zagra tu chyba w ustawieniu jeden pięć trzy dwa, Jacku.
Na to właśnie wygląda. To ustawienie z mocną defensywą, w którym środkowi obrońcy muszą jednocześnie dobrze panować nad piłką i umieć ją wyprowadzić, inicjując ataki. Nie liczyłbym tutaj ze strony tej drużyny na szybkie kontry. Raczej na cierpliwe konstruowanie akcji z udziałem tercetu środkowych pomocników.
Rusza więc pierwsza połowa. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Blokuje teraz bardzo groźny strzał. Mamy gwizdek, było przewinienie. Gra będzie wznowiona od rzutu wolnego. Zagrywa z wolnego piłkę w pole karne. Ta akcja nie przynosi powodzenia, ale będzie jeszcze rzut rożny.
Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Wyjaśnił sytuację po tym rzucie rożnym. Uwaga, ładne prostopadłe dogranie. Teraz usiłuje sobie znaleźć miejsce, by strzelać. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. I teraz może znajdzie kogoś do zagrania. Rywale przejmują piłkę. Low. Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Uderza na bramkę! Tak, teraz pokazał, co potrafi. Keane. Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. Co teraz? Dobrze wyjaśnia w szesnastce. Uwaga, nie może sobie teraz pozwolić na stratę. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Faul. Sędzia decyduje o przyznaniu rzutu wolnego. Za chwilę może być groźnie. Bardzo daleko od bramki.
Chyba za dużo obiecywaliśmy sobie po tym rzucie wolnym. Widzieliśmy statystyki, nic tu nie da się ukryć. Aż trudno uwierzyć, że z taką jakością w składzie obie drużyny nie są w stanie wypracować sobie dogodnych sytuacji.
Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. Fantastycznie to zastopował. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Gwizdek i zaczęło się. Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. Sędzia znajduje jednak paragraf na tę interwencję. Dośrodkowuje w pole karne, ma komu zagrać.
Jay Cheatle, happy birthday, Jay, from all of your friends, including Mike, Trevor and Brian.
Na szczęście pewnie to wybija. Co wymyśli? Ma sporo opcji. Brown. Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie. Posyła piłkę w szesnastkę. To nie mogło w żaden sposób zaskoczyć bramkarza. Norwood.
Dobrze, utrzymuje się przy piłce. Zdobywają kolejne metry boiska. Popatrzmy. Gramy dalej. Korzyść. Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja, co tam się stało?
Nowy zawodnik już gotowy do gry. Czy wpłynie na wynik meczu? Głęboka ta centra z narożnika. Wybija tę piłkę. Ależ interwencja w polu karnym. I przejmuje teraz piłkę. Świetne, prostopadłe podanie. Ależ to zatrzymał! Wspaniała parada! Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Świetnie teraz obroniony strzał. Należą się tu wielkie gratulacje.
Już widziałem piłkę w siatce, szczerze mówiąc, bardzo przytomna interwencja, brawo!
Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika. Szansa na gola. Aj, jaka szkoda straconej szansy.
Substitution for Preston North End.
To mógł być nokaut.
Coming off the pitch, number eleven, Robbie Brady.
Ta sytuacja mogła o wszystkim zdecydować.
Cały mecz czekaliśmy na rozstrzygnięcie i wciąż nie możemy się doczekać.
Coming onto the pitch, number twenty-five, Duane Holmes. Substitution for Sheffield United. Coming off the pitch, number four, John Fleck. Coming onto the pitch, number twenty-three, Ben Osborne.
Wciąż nie ma bramek, a do końca pozostało pięć minut. Keane. Nadal remis, ale to ich wyraźnie nie zadowala. Spróbują teraz przechylić wynik na swoją korzyść.
Drużyna przyjezdna całkowicie zdominowała mecz w ostatnim kwadransie. Sęk w tym, że spotkanie ma się już ku końcowi. Pora więc wykorzystać którąś z okazji i przełamać remisowy rezultat.
Keane. Jest komu podać. Pani arbiter ogłasza koniec drugiej połowy. Po dziewięćdziesięciu minutach gry mamy remis.
Piłka w grze. Gramy dalej. Korzyść. Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja, co tam się stało?
Ależ to zatrzymał! Wspaniała parada! Aj, jaka szkoda straconej szansy! To mógł być nokaut. Ta sytuacja mogła o wszystkim zdecydować.